Cześć wszystkim, kolejny dzień pieczenia. Tu już pierwsza blaszka wyszła, takie ósemki czekoladowe. W różnych formach, no tu też jeszcze mam blaszka takich ósemek. A tu jeszcze, a tu macie o, <laughs> żeby było śmieszniej. A w piekarniku? O, aż zaparowało. A w piekarniku choinki. A tu zaczyna się piernik robić. Hmm, czy byście czuli, jak to pachnie? Przyprawa do piernika z cynamonem, kakao, miód, margaryna. Hmm, superancko. No. I już mamy upieczone ciasteczka, czekoladowe ósemki tak zwane. Tu są, tu jest kształt ósemki, powiedzmy z grubsza. Tu takie choinki wycinałem. <laughs> Nawet podobne trochę. O, i tu takie coś jeszcze. <laughs> To są ogólnie czekoladowe ciasteczka świąteczne. A tu hmm, pyszności. Ule orzechowe z nadzieniem zrobionym z masła i masy kajmakowej. Tym razem użyłem masy kajmakowej, krówkowej o smaku słony karmel, podrasowany spirytusem. Hmm, fenomenalne. Tu już jest piernik. Jak ochłodnie, to będzie przekrojony na dwa, na trzy. Jedna warstwa posmarowana marmoladą, dru- na drugiej warstwie będzie mm, masa marcepanowo, a góra poloto y, polewą czekoladową. Mm, genialne będzie. A tu już mi się robi, tu już mi się robi coś takiego. Ale teraz mi rąk brakło. Teraz mi rąk brakło. To są tak zwane chałwy po naszemu. Tu jest mleko z margaryną i z cukrem. Dodaje się do tego kakao yy, i przestudzo. Później cukier waniliowy i olejek rumowy. O, ziemniaczki zawrzały. Olejek rumowy. A potem jeszcze gniecione orzechy, rodzynki i gniecione herbatniki. I wychodzi z tego taka chałwa jakby. Potem wam nakręcę, jak to będzie gotowe, jak to wygląda. Ale przepyszne. Bez tego świąt nie ma. <laughs> Okej, lecimy dalej.
No i już sōm chałwy gotowe. Pŏra sztuk, no tak. Bo to tyż chcecie wiyncyj z tego, tego robić, jak jest no, jak nie ma dużo ludzi do jedzenia tego. <laughs> Na spokojnie, na smak. Bardzo dobra rzecz. Może nie wygląda jakoś wyjątkowo super, ale są bardzo dobre. No i witajcie. Przyszła, przyszł wieczór. Jak widzicie, piernik już upieczony. A jak robię ten piernik? No to jest prosta sprawa. Wystarczy pół szklanki wody, cztery łyżki kakao, cztery łyżki miodu, opakowanie przyprawy do piernika, dwie łyżeczki cynamonu, półtorej szklanki cukru i kostka margaryny. Zagotować i ostudzić. A potem do tej ostudzonej masy dosypujemy dwie mąki, dwie szklanki mąki krupczatki z dodatkiem dwóch łyżeczek proszku do pieczenia. Dodajemy pięć żółtek i miksujemy, a później ubijamy pięć białek z tych jajek na, szty-, na sztywno ze szczyptą soli i wmieszujemy już potem ręcznie do ciasta. No i wylewamy do foremki keksowej. Piecze się w temperaturze sto sześćdziesiąt stopni przez około godzinę. No wiadomo, trzeba wziąć patyczek i tam podźgać, żeby sprawdzić, czy jest upieczone, a jakby się za, za prędko przypiekało, to przykryć serwerkiem. No, a tu jest marcepan. Ten marcepan to też prosta rzecz. Po prostu na sześćdziesiąt dwa mililitry wody i no, daje się sześćdziesiąt dwa mililitry wody, trzy deko masła. I to się zagotowywuje, a jak wrze, to, to dodaje się do tego sześćdziesiąt dwa deko mąki pszennej. Tak wymieszuje się to na piecu, aż zrobi się takie ciasto białe. To trzeba schłodzić po prostu i potem, jak to jest schłodzone, to daje się dwieście pięćdziesiąt deko cukru pudru, z tym, że połowę się od razu wsypuje, wymieszuje się to ręcznie, ręką po prostu, no. Jak się to już te, takie ma, takie, taka paćka zrobi z tego, to wtedy się wsypuje reszta tego cukru pudru i wyrabia się, aż, aż się zrobi coś takiego, no. No i teraz prosta sprawa, ten piernik trzeba przekroić dwa razy. Na dolni, na dol, na, na ta dolna warstwa byda smarował zwykłą marmoladą, można też dać powidła śliwkowe, a później na drugą warstwa rozrobia jeszcze rozręcznie ta masa y, marcepanowa, żeby się zrobiła taką miękką. Rozwałkuję ją i wyłożę na drugą warstwę, a na koniec po prostu będzie polote polewą czekoladową. No i taką prostą rzecz. Prosto, dobro i cieszy. Idealno na święta. Pokażę wam, jak to będzie wyglądać na koniec.
No i tak już wygląda finalny produkt. No tu troszkę nie będzie widać, bo tu ćmawo. Ale o, jak widzicie, tu macie warstwę marmolady, a tu marcepanu, a na górze czekolada deserowa. Pyszności. Och. Mm. A tu już się mieli mak na makówki, nasze tradycyjne śląskie, i na strucla, czyli takie ciasto drożdżowe zawijane z, z makiem w środku zawiniętym, jak, jak rolada, coś takiego, o. No. No więc tak, no i to kolejny dzień z pieczynia. Kolejny dzień rolnik piecze. <laughs> Jeszcze zostało do zrobienia te wspomniane właśnie strucla, ta wspomniana strucla i keks, czyli takie ciasto biszkoptowo-tłuszczowe z e, różnego rodzaju bakaliami. No tak babka z bakaliami, coś takiego, o. Zresztą jak będzie możliwość, to wam i z tego coś nakręcę, żebyście ujrzeli i smaka wam narobia. No. I to tak na koniec dnia. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.